Cześć, jestem daamian3 i szybko przedstawię dwa mod Tornadoes Mod Weather and Tornadoes, tak. AppData procent, Minecraft Jar, Minecraft Jar, Minecraft Jar, tak, otwórz za pomocą, to zamykamy, AudioMod, otwieramy i przenosimy do Minecraft Jar. Modloadera otwieramy i przenosimy do Minecraft Jar. Minecraft Jar możemy już zamknąć. Chodzimy do otwieramy, <laughs> klikamy nowy folder, mods. I teraz jak już utworzyliśmy, to oj, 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 nie, nie. Teraz wystarczy. Otwieramy Tornadoes Mod. Tutaj mamy wszystkie receptury. Jakby co? I tu bierzemy, zaznaczamy to i przeciągamy do .minecraft. Tak, tak. I tutaj już zainstalowało i tutaj również. Tak, chyba to co do instalacji to już wszystko. I widzimy się za chwilę, jak będę przedstawiał moda. Dobra. <coughs> Dobra, teraz będę przedstawiał tego moda. Tu będzie crafting. Tak. Drill item się robi tak. Worm gun, za pomocą tego możemy przyzwać tornado z trzech piórek. I shockwave item z trzech też. Tornado siren, czyli nie, syrena antytornadowa, nie, że włącza się taka syrena, jak tornado będzie. I robimy w ten sposób, a to robimy w ten sposób, nie wiem, on to chyba chroni. Nie, dobra. To najpierw zobaczmy to.
To było tak, tak i tak. To jest Tornado Sensor. Dalej. Tak, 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 tak i tak. To jest Tornado Siren. Teraz tak się robi ten mod Shockwave. I tak robi się ten drugi drill item. Dobrze. Ten Shockwave. O, on może przenosić ziemię. O. Tak sobie na przykład. Fajnie. Świnia sobie poleciała. O. Fajnie. Dobra. A drill item kopie. Ło! I wyrzuca klocki. Fajnie, bo robi takie schodki. O, piękne. O ja! Jak ja teraz lecę. O. <laughs> Super. Dobra. Ja tu, nie wiem, wykopię trochę. O, piach tu jest. Wiem, że to bardzo ciemno jest. No ale nie, nic nie poradzę, pochodni nie mam. No i dobrze. Zaraz jesteśmy już na powierzchni.
Dobra. Ładnie tak listki świecą. No, ten mod dodaje podmuch wiatru i liście. <coughs> Ale przepraszam bardzo za to. Więc tak. Jeszcze zapomniałem pokazać wam to. Worm Gun. Za pomocą tego można przyzwać tornado. Ja sobie przyzwę tutaj. O nie. O nie, to nie tornado, to są jakieś duszki dziwne. Aha, dobrze. Ja zobaczę. Tak, tornado gun. Tak się to robi. Z pajęczyn takich. Teraz skąd ja te pajęczyny wezmę? Dobra, ja nazbieram te pajęczyny i widzimy się za chwilę. Dobra, nazbierałem już tego trochę. Nie wiem, nić, czy tam pajęczyny. Dobrze. <clears throat> Patyki ja mam. Nie, nie mam. Ja cię! Jezu, ciągłe problemy. Dobra, zaraz będę miał patyki. Tak, tak, nie. Tak i tak się robiło. I uważajcie teraz. Ja uciekam, bo mnie zbuchnie. O! O Boże, ja cię. Tu wszystkie klocki latają. Idzie w moją stronę jeszcze. A tam. Najwyżej mnie zmiecie. Ej, no bierz mnie do góry. Czy za ciężki jestem? O! To też ma... To też ciężkość. Jak ubierzecie zbroję, to was raczej nie podniesie. Ło! Ja cię. To wszystkie klocki podnosi. O. I robi taką dziurę. O, i teraz gdy jest na wodzie, to przybiera kolor niebieski. Jak jest na ziemi, to brązowy, zielony i biały, taki zwyczajny. O.
O nie, nie, nie. O, nie zginąłem, dobra. Dobra. Jeśli chcecie po prostu tego tornada się pozbyć, wyłączacie. Wyłączacie Minecrafta i włączacie od nowa świat. O ja! No, to na tyle w tym, z tego moda. Ja się z wami żegnam. Cześć.